Witam w pierwszym odcinku Dziwnej Przesyłki. Zaczynajmy. Przepraszam. Och, jakie to ciężkie. Kto do tego miśka? On jest naprawdę dziwny. Czy on do mnie mrugnął? Chyba mi się przywidziało. Lepiej to odniosę. Zanim coś jeszcze mi się przywidzi. Wszyscy się śpią. Serio, zawsze ja tylko muszę tak wcześnie chodzić. Tylko to po to, żeby jakieś głupie listy dawać. Jaki to jest dom? A, dobrze. To będzie dom. Ojej. U nich chyba stare to wszystko jest. Dobrze, a to będzie dla nich. Tylko dwa domy w tej okolicy. Naprawdę dużo. Chociaż ja blisko mieszkam ich. No ale już trudno się mówi. Pod drzwi oczywiście zawsze zostawiam. I już stąd lepiej pójdę. Muszę wstać, i dać dzieciom jeść. Muszę być cicha, żeby ich nie obudzić. Ups. Ach, co to już tak śniadanie? Mamo, czemu mnie obudziłaś? Przepraszam cię, wiesz, że wczoraj miałam ważny dzień i musiałam być głośna. Tak, wiem. Ale proszę cię, bądź czasami ciszej. Próbuję tu spać. Dobra, dobra. Oj. Dobra, wezmę tylko czemu.
Och, ile tej pracy. Muszę to wszystko szybko zrobić, a najlepiej zrobić pauzę. No nareszcie. Spoko. Okej. Jessica. Jessica. Świnka. Miauczka. Och, coś już? O, jaka ja jestem głodna. Miau. A kto mi tu wstał do góry nogami? Miau. Łapki, łapki. Kopytka, kopytka. Ale ty już dużo rośnie, świnka. Powinnaś chyba trochę schudnąć. Znaczy, głowa ci za bardzo urosła. Pauza. A, pycha. Zaraz, a gdzie Madison? Czy ty naprawdę zapominasz o swojej córce? Zawsze o niej zapominasz. Przecież niedawno ją adoptowaliśmy. Jaką mogę pamiętać? Wiesz, że już mam 47 lat. No wiem. Czy możesz już, skoro już zjadłeś, to możesz po nią iść? Oczywiście. Madison! Madison! O, tak. Śniadanie jest. Chodź, wszyscy cię lubią, nie wstydź się. Naprawdę? Mogę z wami zjeść? Ty chyba oszalałaś, przecież tutaj mieszkasz. Czym masz się żywić? Kubką. No dobrze, już schodzę. Tylko daj mi minutkę. Okej. Ach, i co? Powiedziała, że się już nie wstydzi i że przyjdzie za minutkę. To dobrze. Mamo? Tak? Będę mogła dzisiaj iść z nową, znaczy, jak? <clears throat> Z moją koleżanką, czyli sąsiadką, do parku? Oczywiście. Tylko musisz najpierw odrobić lekcję. Dobrze, dobrze. No.
A, i jeszcze jedna sprawa. Powiedz cioci i tacie, żeby przyszli za pół godziny na basen, ponieważ muszę nauczyć świnkę pływać. Dobrze, dobrze. No. Poukładam ze zabawki. Ach. O, cześć, malutkie. Przestań. Ach, nic ci się nie stało? Nic. <laughs> Nie śmieszne. Pójdę teraz podrabiać lekcję. Dobrze. A, i jeszcze jedno. Tak? Czy będziesz chciała dzisiaj z moją koleżanką do parku? Wiesz co, mam dużo nauki na głowie i jeszcze muszę się uczyć śpiewania, więc raczej nie. A, to szkoda. Ale spokojnie. Może do kina pojutrze z nami pójdziesz? Oczywiście. Dobra, dzięki. <laughs> I co, rozwalamy wieżyczkę? Oczywiście. Raz, dwa, trzy. Ui, ui. <laughs> Jessica. Tak, mamusiu? Możesz odbierzeć paczkę, która stoi przy drzwiami, bo jestem bardzo zajęta, muszę umyć wszystkie naczynia. Oczywiście, mamo. O, jaki słodki misia. Ciekawe, kto go do nas przysłał. Ui, misia! Misia! Czy to dla nas? Nie wiem. O, a co to takiego? Nie wiem, ktoś nam przysłał takiego wielkiego misia. Spójrzmy.
Normalne misie, <laughs> może dla wszystkich być. O, i kokardka nawet dla niego. Ale to fajnie. Dobra, to ja pójdę się jeszcze pouczyć. Okej, ja pójdę pozmywać. Możemy się nim pobawić? Tak. Juuu. Juuu. Susu.